Witam Was bardzo serdecznie. Widzimy się dzisiaj na konwoju firmowym firmy Maro Transport, tam gdzie ja jeżdżę w Euro Trucku i w Amerykanu. Dzisiaj ATS i ETS. Dzisiaj jedziemy w ETS-ie, bo mamy pierwszą rocznicę naszej firmy. Równy rok minął od założenia naszej firmy. Dzisiaj jedziemy w takim składzie trochę dużym niż zawsze, aż w pięcioosobowym składzie. Szefem firmy jest Maro. Ja się staram w funkcję prezesa firmy. Drugim kierownikiem jest Rolix. I jedziemy dzisiaj w pięcioosobowym zestawieniu. Pokażę Wam przejazd. Jadę do Majham, a nasze docelowe miasto to jest Metz. Tutaj jest, tu kończymy. I mam nadzieję, że tutaj dojedziemy dzisiaj. I mam nadzieję, że całość uda mi się nagrać. To co, panowie?
No jestem gotowy.
U mnie też leci nagrywanie.
Jest live.
Nagrywa się wszystko.
Jest odpalona live już?
No i bardzo elegancko.
Dobra, to ja wchodzę na live'a i zostawię i lajka.
Tak, Adi. U Mara jest live, u mnie jest odcinek będzie z tego wszystkiego.
Widzę, że Maro ma nowego overlaya na live.
Jak zmiany to konkretne, nie? Wszędzie.
<laughs> Mam nadzieję, że chłopaków będzie dobrze słychać tutaj. Nawet grę będę mógł sobie tutaj szybko.
To co, jedziemy. Hexus pierwszy, Kifi Box, ja trzeci.
Czekajcie, poczekajcie chwilę, sobie odpalę na YouTube.
A jeszcze nawigację trzeba ustawić.
A no właśnie, to ustawiaj Hexus do każdego po kolei.
To gdzie
My z Marem jedziemy
Najbliżej kto tam ma.
Ja mam Metz.
Jam Remis. R-E-I-M-S.
Ja Majham 750 km.
To można jechać tak jak jest, potem przez Hanower, Kassel, Mannheim, Metz, Reims, nie wiem co.
A gdzie jest Metz, bo jakoś nie mogę wyczaić.
Ko Reims, na początku Francji.
Między Reims a Mannheim.
Reims i koło Luksemburg.
Pod Luksemburgiem.
A widzę, bo ja to nie wiem. To pojedziemy może najpierw do tego Mannheim, potem do Strasburga do mnie, potem do Metz, potem do Reims. Tak będzie chyba najlepiej.
Spoko.
No.
Spoko, no.
No to jak widzowie słyszycie tutaj,
Bo Adi masz też Reims, tak?
Tak.
inaczej tutaj trochę pojedziemy.
No to tak pojedźmy.
A w tym Mannheim to do jakiej firmy?
Już minutka. Transit Net.
W Reims Euro Goodies. Goodies. No, Euro Goodies.
Na tych nazwach to można język połamać.
No.
To najpierw Mannheim, potem będzie Strasburg, potem Metz i Reims. Chyba wszystko.
A więc od Transa to on chyba za nami chce jechać.
No to możemy śmigać.
No to ja za Markiem jadę, tak?
A nie wiem, mam koguty włączać czy nie?
Nie.
Nie.
Nie, to.
To jedziemy.
Gabarytów nie wozimy.
Tu w prawo.
Oj, Adi, Adi.
A kto tak na mnie walnął? Przy samym wyjeździe, tak blisko, 2 na godzinę jeszcze.
No, nagle zahamował nagle.
No Adi tutaj od Asmaromiewy puknął.
No ale...
To już się boję, jak będziemy 80.
Adi, daj mi wyjechać.
Już proszę.
Na rondzie trzecim zjazdem.
Jak widzicie, czasami trzeba młodszym ustąpić. Niestety, nowy kierowca w firmie to tak bywa. Równy rok temu założyliśmy firmę. Taki mały konwoik z okazji równego roku. Mam nadzieję, że w podobnym składzie albo największym się spotkamy na następnych konwojach. Oczywiście pod tym odcinkiem będzie...
Paliwko wszyscy macie, nie? Przed wyjazdem było tankowane.
Tak.
Na maksa. A tu i tak stacja jest jak coś.
Tak, full, full, full mam.
Nie, no na razie wszyscy mamy pełno.
Nowe tkanie to dziwne, żeby nie było.
No właśnie, też to cały nówka sprzęt. Cały od początku do końca.
Ej, kto ma nową, to ma.
Ja dzisiaj kupowałem.
Ja przedwczoraj.
Ja mam 60 tysięcy przejechane na tej skani.
Ja też. Ja też przecież.
Ja mam 67 tysięcy, <laughs> tak szczerze. To też nie nowa.
To co, tak 85 jedziemy? Czy jakoś inaczej?
90, 95 może być. Pod odcinkiem będziecie mieli link do Discorda, jakby ktoś chciał do nas dołączyć.
No wreszcie nikt Iwekiem nie jeździ, nikt nie trzeba czekać na nikogo.
<laughs>
Adi, odstęp, bo jak przywalisz w Mara, to będziesz latał w powietrzu.
Ostąp jest. Zawsze istnieje komenda fix.
A jak poleci w powietrze, to ino raz.
I wiesz, słowo się rzekło już, Iwekiem nie będzie można jeździć. Iweko do lamusa.
W roku się firma dorobiła.
Na kredycie.
Oj, Adi, Adi.
A o tym nie myślałeś.
Ale kierownik mówił, będzie spłacał.
No. Się rozpędzili chłopaki. Takie konwoje możecie uczestniczyć oczywiście z nami. Wystarczy dołączyć
Dajecie radę tam w tyle, chłopacy?
do naszej firmy, wystarczy dołączyć. Tak, oczywiście, ja zamykam konwój i nikt nie został nikt z tyłu.
Jak diabeł jest na końcu, to możemy być spokojni.
Chciałeś powiedzieć pan prezes.
No, diabeł prezes, no. <laughs> Jak zaznaczył. <laughs>
Tabliczka od miesiąca już tam leży. Albo dłużej. <laughs> Ojej. Wszyscy nowe zestawy, tylko dwa takie zestawy tutaj. Po 60 tysięcy mają. Wszyscy sobie nowe pokupywali. Bo na konwoje firmowe mamy jeździć Scanią S.
Tu w prawo zjeżdżamy.
No.
Będzie też na moim kanale American Truck Simulator, na multiplayerze też, dlatego muszę oczywiście wprowadzić tą nową wersję na multiplayerze, żeby można było grać z graczami innymi. I będziemy jeździć tą nową ciężarówką, co wprowadzili. Mam nadzieję, że odcinek nie będzie lagował ani nic, bo uznałem, że na taką trasę to lepiej zrobić odcinek, a nie live'a.
A jak dzisiaj w powietrze ucieknie, to ino raz. Tak jak grzybek latał.
Tu w prawo zjeżdżamy.
Okej.
Czasami możecie usłyszeć takie coś, jak może nie usłyszycie. To jest zmiana biegów.
No Grzybuś chciał jechać z nami, bardzo chciał, ale no niestety tego maila nie udało mu się odzyskać.
No.
No właśnie pisał do mnie, ale ani nie miałem numeru telefonu przypisanego, ani e-maila pomocniczego, to ciężko.
On grał sobie na singlu, na
No więc właśnie, no to jest to, bo ja też próbowałem mu pomóc i nic, nie?
promocji.
Ale on coś tam próbował Maro wczoraj na drugim koncie, coś tam próbował.
Ale jednak to nie wyszło, nie wypaliło, bo potem mi pisał. Czyli tak prawdę mówiąc, jeśli będzie chciał powrócić do gry na multiplayer, chyba musi kupić nową grę i od nowa nowe konto, nowego maila.
No chyba jedyna opcja. A tam Euro Truck na przecenie chyba 16 zł kosztuje, czy coś takiego, czy nawet.
A ty na czym ty grasz?
Na myszce.
Wiesz, dlaczego Maro jego pytam? Bo on jeździ tak jak ja soczek piję.
<laughs> A może też pije soczek, a o tym nic nie wie.
Tutaj w prawo.
Oczywiście zapraszam do kolegi na kanał, będzie link w opisie.
Okej.
Tam są częste live'y z Euro Trucka Farminga
Ja znam tę trasę na pamięć.
i z ETS-a Farminga i z Amerykana oczywiście. Bo w Amerykanie też jeździmy jako firma.
Diabeł podgonił.
Jako firma Maro Transport. Co ja znowu?
Nie wiem, że podgoniłeś.
Ja cały czas za tobą jestem.
No nie cały czas, nie cały czas.
Diabeł jak się nie odzywa, to soczek otwiera.
Dzisiaj lepiej... Nie, bo gadam do widzów. Dzisiaj nie piję soczku w czasie jazdy. Muszę jakoś wyglądać na twoim kanale i u mnie na kanale.
<laughs> No tak.
Za to Adi będzie mógł się obejrzeć w akcji, jak od prawej do lewej jeździ.
<laughs> Tropiciel, dróg.
No, wszystko nagrane.
No ale na myszce się nie jeździ fajnie.
Jak na myszce?
Ja bym wolał jeździć na klawiaturze niż na myszce. A na szczęście mam kierownicę.
<laughs> Jak można na myszce jeździć?
Ty myszką kierujesz zamiast kierownicy, czy tam klawiaturą, Adi?
Ja myszką zamiast kierowcy.
I ja cię nie mogę, no to szacun.
<laughs> No.
Najgorsze jest to, że jadę na najmniejszej czułości myszki i się nie da zmniejszyć dalej, nawet ani w Eurotrucku, ani na myszce samej.
O matko boska. Pas tam może być, żeby w razie W można było zahamować, bo wiecie, jak to jest z tymi multiplayerami.
I tak się dokleiłem do Mara, że kurczę, jakby przyszło hamować, to bym przywalił.
To lepiej trzymaj odstęp między sobą a mną.
No, najwyżej na pal zjadę innej tam będę hamował.
Tylko
Tak się boisz o hamowanie, to teraz dopiero powinieneś ruszyć ze Szczecina.
uważaj, bo Maro jak pomyli biegi, tak jak ja w Amerykanie, to nawet nie zdąży wyhamować. Jak kiedyś zamiast jedynki to wstecznie wrzuciłem i ten. Jak do mnie zamiast piątki to wstecznie wrzuciłem i nie zdążył wyhamować, uwierz mi.
No, Kifi, jadę z diabłem w Amerykanie, nie? Na multiplayer. Blisko się niego trzymałem, on zamiast do przodu to wsteczny zadał, nie? I stanął dęba mi przed maską.
<laughs> Ja też kiedyś w Amerykana grałem, ale Euro Truck mi się bardziej podoba. Fajne są te ciężarówki nowe, te Mac czy jakoś tak.
Nie jeździłem, kupiłem, ale jeszcze nie jeździłem, ani jednej trasy nie zrobiłem nim, tym makiem.
No, wyszły nowe.
Powiem tak, on jest fajny, ale nie wiem, no. Ja zrobię tam 3 trasy nim, ale wolę inne ciężarówki.
Maro, ja dzisiaj kupiłem tą trzecią czy czwartą mapę, co mówiłeś, i mam wszystkie mapy już do Amerykana. Teraz to możemy jeździć bez zastanowienia się, gdzie mogę, gdzie nie.
Ali tak blisko się mnie trzymasz, jak w razie czego to nie zdążysz wyhamować tą myszką.
<laughs> To myszkami hamujesz?
I znaczy jest plus takiej myszki, że mogę szybko skręcić na inny pas.
Lewym przyciskiem daję a prawym przyciskiem myszki hamuję.
Maro, wiem jedno. Jak będzie kraska, jak będzie wypadek, to mam to nagrane.
Ja też to nagrywam. Zaraz będzie niespełna rozumu kierowca Scanii uderzył w.
No, 17 minut dopiero nagrywamy. Pięknie. Mam nadzieję, że wszystko płynnie chodzi.
Tu w prawo będziemy zjeżdżać.
I kierunek prawy.
Dobrze, dobrze.
I jedziemy w prawo. I kierunek. Mamy zmianę pasa? Nie, nie mamy zmianę pasa. I jedziemy. Tak jak mówiłem na początku odcinka, będzie link Discorda podany, tam oczywiście przekierowuję was do naszej firmy na Discordzie, tam reszta informacji będzie w Discordzie.
Jaka cisza.
Wszyscy skupieni. Nowe auta inaczej się jeździ.
<laughs> No.
Ty, kto ma nowe, to ma nowe.
No ale nową lodówę masz.
Ale oni mają.
No. Co szef prawie mi przerysował na starcie.
Jak coś, to tym ustawiłem tempomat na 110 na godzinę. To może być ruch.
Te tunele, ja nie lubię tych tuneli.
Kikło mnie.
Diabła wyrzuciło.
To chyba zjeżdżamy.
Aha.
Wczytuj zapis.
I jeszcze znak skakamy.
Adi, ty hamuj.
Ale ja hamuję. To są minusy grania na myszce, że zanim tak, to...
No to odległość trzymaj odpowiednią.
No, ale ja jechałem, nie wiem, jechałem 30 na godzinę, więc nie wiem.
Zaraz wracamy, widzowie.
To ma roz slash x.
Nie, no ja rozumiem, ale to wtedy jak się na myszce gra, to nie ma się hamulce? Czy jak to jest?
No jest trudniej hamować, bo trzeba puścić myszkę całkowicie.
Poczekaj.
Trzeba zrobić?
Ja tak mam, że trzeba całkowicie puścić myszkę i muszę trzymać, nie mogę ruszyć w ogóle myszką.
Dobra, czekajcie, już minutka. No tutaj wyrzuciło, niestety. Nagrywania nie mogę zatrzymać. Czasami tak bywa.
I co diabeł? Diabeł wczytuje zapis?
Jak zapis? Jaki zapis?
No gry, żebyś od razu tu wszedł z powrotem.
A ja mnie wyrzuciło ze serwera, wiesz? Muszę wejść jeszcze raz. Ja tam za tym tunelem od razu stoję.
Po co ci kiku?
Nie mogę niestety tutaj zatrzymać nagrywania, to widzicie tutaj, ale tutaj nic strasznego nie ma, tutaj żadnych haseł, nie, tutaj EMA i wszystko ma ukryte, to nic nie zobaczycie. Wiesz, podejrzewam, że ten internet, wiesz?